Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jakie historie zdradza nam telewizyjna rzeczywistość? Już wkrótce widzowie będą mieli okazję poznać nową produkcję, która pojawi się na ekranach polskiej telewizji. Mowa o serialu zatytułowanym Felicita, który angażuje zarówno polskich, jak i włoskich aktorów, co ma szansę wzbogacić jego narrację o unikalne kulturowe akcenty. Felicita opowiada o losach kobiet, które wyruszają w poszukiwaniu nowego sensu życia i uczą się kochać siebie na nowo. Akcja rozgrywa się w malowniczej Apulii, co z pewnością podkreśli atmosferę magicznych wakacji, ale także zderzy bohaterki z ich trudną przeszłością. Przed matką i córką Zosią, którą zagra Laura Breszka, oraz 15-letnią Oliwią staje nie tylko wyzwanie odkrycia rodzinnych tajemnic, ale także zmierzenie się z kulturowymi barierami i własnymi Serial obiecuje przenieść widzów w świat bogaty w emocje, gdzie każda chwila będzie miała swoje unikalne tempo. Apulia, przedstawiona w Felicita, ma być miejscem, które oferuje nie tylko piękno, ale także magię prostoty i autentyczności. Jak zaznaczają twórcy, każda z postaci tej produkcji będzie miała do odegrania istotną rolę w budowaniu relacji międzyludzkich. Widok codzienności południowych Włoch, tak bliski i jednocześnie odległy, ma stać się dla bohaterów przestrzenią do refleksji i wzrastania. W produkcji wezmą udział tacy aktorzy jak Dawid Ogrodnik, Klemencji Karnkowska oraz znane włoskie gwiazdy, w tym Oriana Celentano, Alessandro Parello oraz Alessandro Bressanello. Szczególnie ciekawie zapowiada się obecność Alessandro Parello, który rozpoznawalny jest z ról w filmach, takich jak Nikola Tesla, Człowiek z przyszłości. Z kolei Alessandro Bressanello zachwycił widzów w nominowanej do Oscara produkcji Maria Callas. Scenariusz Felicita został stworzony na podstawie książek Katarzyny Kalińskiej i Radosława Figury, a także opowieści autorstwa Kamili Kiseli, Anity Nawrockiej oraz Pawła Trześniowskiego. To zróżnicowane podejście do narracji ma na celu wydobycie najważniejszych tematów, które dotyczą każdej kobiety: miłości, samoakceptacji oraz odwiecznego dążenia do szczęścia. Serial zadebiutuje we wrześniu przyszłego roku i już od teraz zachęca do aktywnego udziału w sondach i komentarzach. W materiałach promocyjnych podkreślono, że Felicita jest opowieścią o odkrywaniu własnej wartości, z daleka od domu, w sercu malowniczej Apulii. Za produkcję odpowiada Telewizja Polska oraz Agencja Kreacji Filmu i Serialu, a w roli producentów znalazły się Jolanta Filipowicz oraz Grzegorz Piekarski z Golden Media Polska, a także Katarzyna Kalińska jako producentka kreatywna. Reżyserem serii jest z kolei Makary Janowski. Felicita ma potencjał, by stać się nie tylko romantyczną opowieścią, ale także inspirującym przykładem, jak czerpać radość z życia i odnajdywać siebie. W dobie różnorodności kulturowej taka produkcja może przyciągnąć uwagę zarówno polskiego, jak i zagranicznego widza, a ich współpraca na ekranach z pewnością dostarczy wielu emocji. Jak sądzicie? Czy czekacie na tę historię? Jeśli tak, wszelkie uwagi i tematy do dyskusji możecie zgłaszać przez czerwony telefon Radia Z.